Chcemy dzisiaj zwiedzić nową placówkę w Gliwicach, Centrum Informacji Turystycznej i Kulturalnej. Została otwarta 1 lutego tutaj przy budynku kina Amok. Zobaczymy, jak wydawane są pieniądze gliwickich podatników. Centrum funkcjonuje od tygodnia, jeszcze tutaj oferta nie jest zbyt bogata. W gablotce mamy materiały, które są sprzedawane. Cieszy inicjatywa, że bardzo nieduża, jak się dowiedzieliśmy, jest marża na te materiały. Można tutaj ciekawe pozycje, szczególnie śląskie przewodniki po szlaku zabytków, techniki, czy śląskie pozytywna energia. Przewodnik pozytywny można w dobrych cenach nabyć. No, oprócz tego są ulotki, które tutaj widzimy do wzięcia na temat właśnie gliwickich zabytków, śląskich. Co cieszy, są tutaj akcja może związana w współpracy z koleją, są też rozkłady tutaj lokalnych linii kolejowych, to ważne dla mieszkańców, plany miasta. Tutaj właśnie przejdziemy, zobaczymy, są foldery, małe przewodniki, na przykład przewodnik po Gliwicach w formie takiego ilustrowanej książeczki. Myślę, że to może turystów, choć niewiele na razie w Gliwicach, może zainteresować. Ulotki kina, repertuary, a na dole co widzimy? Aha, miejską propagandę w postaci serwisu informacyjnego. No, myślimy, że to miejsce będzie się rozwijać. Drugie takie centrum informacji działa w Zamku Piastowskim. Tam też czynne w niedzielę, bo to miejsce nie jest czynne w niedzielę, w pozostałe dni od godziny 10 do 18, od wtorku do soboty można tutaj przyjść, dowiedzieć się coś na temat Gliwic. W Zameczku Piastowskim funkcjonuje drugie Centrum Informacji Turystycznej i Edukacji Kulturalnej. Troszeczkę się różni właśnie profil działania tej placówki od tego na Dolnych Wałów. Tutaj można oczywiście też pobrać bezpłatne materiały na temat Gliwic i zakupić książki wydawnictwa przygotowywane przez Muzeum w Gliwicach. Z tego, co się dowiedzieliśmy, co można przeczytać też w mediach, to drugie centrum nowe na Dolnych Wałów ma za zadanie właśnie sprzedaż, głównie sprzedaż materiałów, które nie są własnymi wydawnictwami muzeum, ponieważ tutaj w Zamku Piastowskim nie można niczego innego sprzedawać poza wydawnictwami muzeum. Jest to troszeczkę dublowanie funkcji, bo można byłoby to wszystko tak zorganizować, żeby było jedno porządne centrum informacji turystycznej. Też jest pytanie, czy one powinny być koło rynku, czy bliżej dworca kolejowego, gdzie jest centrum komunikacyjne, gdzie przyjeżdżają potencjalni turyści i stamtąd muszą dostać się do centrum i tam dopiero się dowiedzieć, gdzie mogą coś ciekawego w Gliwicach zobaczyć. Jak to będzie dalej funkcjonować, przyjrzymy się, ponieważ nowa placówka na Dolnych Wałów dopiero tydzień funkcjonuje, ta wcześniej. Niestety nie możemy pokazać Państwu w środku tego Centrum Informacji Kulturalnej, no bo tutaj trzeba uzyskać zgodę.